Dziś będzie mniej o technice decoupage, a więcej o życiu. Bo dzisiaj nie będzie nic nowego. Dzisiaj turbo prosty chustecznik oraz odwiedziny u znajomych. Bardzo lubię robić prezenty deku i pomyślałam, że opowiem Wam, jak ja do tego tematu podchodzę, a w zamian podzielicie się swoimi przemyśleniami. U mnie odwiedzinowy standard to zazwyczaj winko, doniczka, w której lądują świeże zioła oraz chustecznik albo konewka. No wiecie, ta najpopularniejsza konewka z Ikei, którą niestety przestali produkować. Ale chustecznik także jest super, bo to wyjątkowo przydatny prezent. Zawsze się staram, żeby te drobne prezenty nie wyglądały na pierwszy rzut oka jakoś drogo i mega pracochłonnie. No bo gdy czasami dostajemy drogie prezenty, to czujemy się w obowiązku do jakiegoś rewanżu. Przedstawiam Wam jeden z moich turbo prostych, bardzo szybkich i tanich projektów na chustecznik. Żadnych zbędnych dodatkowych fajerwerków. Najtaniej jak potrafiłam, ale mam nadzieję, że Wam się i tak spodoba. Żeby było ciekawiej, na dole namalowałam falę i przemaluję ją na kolor pasujący do kwiatków. Żeby wszystko do siebie pasowało, trzeba tylko wybrać taki kolor, który występuje na naszych bukietach. Ja wybrałam ciemny, szaro-granatowy, ale równie dobrze sprawdzi się ten kolor, który jest na listkach, czyli ładny odcień brązu, żółty, a nawet zgaszony niebieski. Wystarczy przykopać szufladę z farbami i na pewno coś się znajdzie. Ten papier ryżowy jest śliczny, ale na pewno nie wszystkim te kolory będą odpowiadały, więc ten pomysł to tylko propozycja kwiatki, możecie oczywiście wybrać inne. Kompozycja już przemyślana, a teraz wystarczy je przykleić. A jeżeli używamy papieru ryżowego, a nie serwetki, to tego naprawdę nie da się skitwasić. Smarujemy powierzchnię, przykładamy papier ryżowy i klejem smarujemy od góry. Jeżeli mi zadacie pytanie, czy z bliska na mojej pracy widać, gdzie kończy się papier ryżowy, to powiem tak, oczywiście, że widać. A czy należy się tym przejmować? Ależ oczywiście, że nie. Chustecznik schnie, a ja łapię za doniczkę. Takich doniczek kupowanych tu albo tam w promocji mam naprawdę sporo, a dodana do chustecznika tworzy bardzo fajny zestaw. Pozwolicie, że nad doniczką za trzy złote nie będę się rozwodziła. Po prostu przyklejam, bez żadnego primera. Po prostu przyklejam, potem lakieruję, chlapię i właściwie gotowe. Teoretycznie, jeżeli używamy kleju z werniksem, to możemy chustecznika nie lakierować. Ale ja zawsze lakieruję, ponieważ po lakierowaniu jest dużo trwalszy, nie mówiąc o tym, że wygląda ładnie. Brzegi fali będą wyglądały dużo ładniej, jeżeli jakoś je wykończymy. Jeżeli macie konturówkę i umiejętności, to można tutaj coś fajnego namalować, ale dużo szybciej i taniej jest dołożyć jakąś falbankę albo koronkę. Patyczek do szaszłyków, farba akrylowa, więc będą kropeczki.
Mogą być białe, też będzie fajnie wyglądało, ale ja wybrałam kolor ecru. Na denku od chustecznika zrobiłam próbę i wydaje mi się, że robione patyczkiem do szaszłyków te kropeczki są troszkę za duże. Zdecydowałam, że przykleję delikatną falbankę i tak coś mi się wydaje, że delikatniejsze kropeczki będą wyglądały lepiej. Kropeczek w tej pracy jest naprawdę dużo, bo jak wcześniej mówiłam, to ma być projekt budżetowy. Ale, ale jeżeli macie fajny szablon, to na tej dolnej części on się znakomicie sprawdzi. Obcinam końcówkę wykałaczki, ponieważ u góry będą bardzo, bardzo malutkie i delikatne kropki. I tak naprawdę to nie jest ozdoba, to jest element dekoracyjny, który ma odwrócić naszą uwagę od miejsc, w którym się kończy papier ryżowy. Po wyschnięciu kropek warto nałożyć na chustecznik jeszcze jedną warstwę lakieru. A na doniczce robię kropki i jeszcze trochę ją pochlapię granatem oraz kolorem niebieskim. Jeżeli koronką albo falbanką chcemy ozdobić jakieś łuki, to dużo łatwiej ozdabia się, gdy koronka albo falbanka jest elastyczna. Ze zwykłą bawełnianą koronką miałabym trochę problemu, musiałabym ją mocniej naciągać, żeby taki łuk idealnie ozdobić, a z gumową falbanką nie ma żadnego problemu. W chusteczniku bardzo lubię ozdabiać te górne otwory. Myślę, że to świetnie wygląda i jest takim wykończeniem pracy. A tutaj taki drobiazg na bogato, czyli jeszcze dolepiam koronkę do mojej doniczki za trzy złote. Gotowy, budżetowy, bardzo prosty prezent wygląda tak. Mam sporo różnego rodzaju foremek, szablonów czy past, ale z prezentami staram się nie przeginać. Chustecznik ma być taki, żeby chociaż na balkon albo do ogrodu pasował. Tyle dzisiaj ode mnie. Tak wygląda moje podejście do drobnych prezentów, które daję podczas odwiedzin. A co tam u Was słychać? Jakie są Wasze pomysły? Co dajecie? Czym się kierujecie? Napiszcie, bo bardzo jestem ciekawa. Jak zwykle króciutka lista produktów, których używałam w tym filmie, znajduje się w opisie filmu, czyli pod tym wideo. Do zobaczenia!